W biało-czerwonych strojach nasza drużyna w pomarańczowych, tradycyjnych koszulkach Holendrzy.
I z żółtą marynarką pan James McWhiskey.
Serdeczne powitania. Dziewczęta w śląskich strojach ludowych z kwiatami, górnicy także w galowych mundurach, w czapkach z pióropuszami.
Proszę Państwa,
I za chwilę oficjalna ceremonia powitania obydwu zespołów, hymny, losowanie i rozpocznie się mecz.
za moment
Koeman. O! I to jest ta próbka wysokich umiejętności strzeleckich Ronalda Koemana, o czym mówiłem Państwu przed kilkoma minutami.
strzał Ronald Koeman.
Pierwszy strzał był wyraźnie nieudany, tym razem nie zastanawiał się z odległości ponad 30 metrów. Uderzył bardzo niebezpiecznie. Piłka jeszcze kozłem odbiła się. Koeman. Van Basten. Gullit. Koeman! No proszę Państwa, nie można dopuszczać tego piłkarza do strzału. Mówiłem o tym zaraz po pierwszym gwizdku arbitra Roberta Valentina. Jest to zawodnik niesamowicie niebezpieczny. Proszę zwrócić uwagę, Basten wymanewrował Przybysia, zagrał do Gullita. Gullit momentalnie odegrał piłkę do Koemana.
Kolejny strzał Ronalda Koemana.
Ten zupełnie nieobstawiony znalazł się niemal na linii pola karnego. Iwan, Prusik, Gullit, Mühren, Vanenburg i Gullit! Proszę Państwa, gol! Prusik nie zdążył wrócić. Chciał wziąć udział w akcji ofensywnej. Kilkanaście sekund wcześniej przejęli piłkę Holendrzy.
30. minuta spotkania.
Szybka, dynamiczna akcja.
Ruud Gullit zdobywa pierwszą bramkę dla zespołu holenderskiego.
Wrzutka na pole karne Vanenburga i Gullit zupełnie nieobstawiony z odległości 8 metrów strzela celnie obok słupka do naszej bramki.
W 30. minucie spotkania zawodnik włoskiego zespołu AC Milan Ruud Gullit zdobywa bramkę na 1-0 dla zespołu.
A więc w 30 minucie Holendrzy prowadzą z Polską 1-0. Błąd Czecha. Nie ma bramki, nadal 1-0, okazja do kontrataku. Iwan po lewej stronie jest Araszkiewicz, atakujemy czwórką przeciwko piątce zawodników holenderskich. Araszkiewicz idzie na przebój, wpada na pole karne, strzela, odbija piłkę Van Breukelen, ale nikt nie poszedł na dobitkę. Benny Arie został powołany do drużyny narodowej w ostatniej chwili. Ale nie ma innych słynnych piłkarzy holenderskich, m.in. Rijkaarda i Woutersa. Szansa dla Holendrów!
I Gullit po raz drugi zmusza do kapitulacji Szczecha.
38. Minuta spotkania.
Akcja, która była niemal kopią poprzedniej.
Ruud Gullit na 2-0 dla zespołu Holendrów.
Szybka akcja prawą stroną boiska. Znowu dośrodkowanie. Zamieszanie na środku pola karnego. Jeszcze raz oglądamy tę akcję. Mamy jakieś zakłócenia. Miejmy nadzieję, że będziemy mogli jeszcze raz obejrzeć tę akcję. Ograny został Kostrzewa po lewej stronie boiska. Centra. Nie było asekuracji. Gullit ma 185 cm wzrostu. Grał w Haarlemie, w Feyenoordzie, potem w PSV Eindhoven. Jest to postać niezwykle barwna. Oprócz tych talentów artystycznych, muzyczno-wokalnych, znakomicie podobno gra także w ping-ponga. Często spotyka się z partnerką gruby Bettiną Vriesekoop. Basten, Vanenburg, Iwan, Urban, znowu Iwan, Araszkiewicz po drugiej stronie boiska. Ma przed sobą tylko Silooya. Araszkiewicz znalazł lukę, ale było mało miejsca i mało czasu. Mühren, Van Basten już w obrębie pola karnego, bardzo niebezpieczna sytuacja. Vanenburg, Gullit. Proszę, jakie zaufanie mają do Gullita partnerzy. Wydawało się, że Van Basten czy Vanenburg mogą strzelać. Obydwaj zdecydowali się jednak na podanie do Gullita. Już tylko sekundy dzielą nas od zakończenia pierwszej połowy spotkania, pierwszej połowy nieudanej dla polskiego zespołu po pierwszych 20-30 minutach względnie dobrej gry. Potem nastąpiły błędy w obronie, udane akcje ofensywne Holendrów, zakończone dwoma celnymi strzałami Ruuda Gullita, gwiazdy pierwszej wielkości europejskiego futbolu.
A więc, proszę Państwa, przypominam, że zagramy pierwsze 45.
Kostrzewa, Urban, Jakołcewicz, Prusik. Partnerzy spodziewali się podania, Prusik tymczasem Jakołcewicz. Błąd Kostrzewy, Marco Van Basten przy piłce po przeciwległej stronie pola karnego Gullit, nadbiega także Van Schip. Zagranie do tyłu do Mührena i ten stara się strzałem z dystansu zaskoczyć Szczecha. Nie wyszła piłka poza boisko, doszedł do niej Ruud Gullit. Van Tichelen. Van Tichelen sprawdził umiejętności Szczecha.
Vanenburg, Miren, Koeman, rykoszet i spore kłopoty miał Marek Szczech. Będzie zmiana w zespole holenderskim. Opuści boisko Van Basten, a jego miejsce zajmie 20-letni zawodnik Ajaxu Amsterdam Aron Winter. I kolejny rzut rożny. A o nastrojach wśród naszych obrońców najlepiej świadczy ta sytuacja, kiedy w to dosyć niegroźnie wydawało się sytuacji, prokurowali bardzo nieprzyjemną sytuację nasi zawodnicy. Najpierw niewiele brakowało, a strzał samobójczy do nieudanych występów naszych drużyn narodowych, olimpijskiej pierwszej. Dodajmy także słabe występy pucharowe Śląska Wrocław, Pogoni Szczecin i GKS-u Katowice. Pozostał nam jedynie zabrzański Górnik w pucharach europejskich, ale coś działa, przekonamy się. I oto, proszę Państwa, koniec tego spotkania, jednostronnego widowiska od 30 minuty, kiedy to Holendrzy zdobyli po strzale Gullita prowadzenie. Nieupilnowany Gullit zapędzony pod bramkę przeciwnika Prusik. Błąd naszych zawodników, Gullit zdobywa prowadzenie, potem kopia tej akcji, druga bramka Gullita i pewne zwycięstwo Holendrów, którzy demonstrując wysoką klasę, dobre umiejętności techniczne, znakomite przygotowanie kondycyjne, przeważali przez większą część meczu w spotkaniu z biało-czerwonymi. A więc nieudany finał tegorocznego sezonu biało-czerwonych, porażka zasłużona Polaków, byli gorsi o klasę, Holendrzy wygrali zasłużenie 2-0. Dziękuję Państwu za uwagę, oddaję głos do studia w Warszawie.